Cześć, nazywam się Beata Niedomagała, jestem nauczycielką biologii w liceum nr 13, a także administratorką grupy Bielany Less Waste. Dziś zapraszam Was na kolejny film z cyklu W duchu Zero Waste, w którym spróbuję namówić Was do pożegnania się z plastikiem. Choć plastik jako tworzywo sztuczne jest dziś bardzo popularny i wszechobecny, jego historia jest stosunkowo krótka.
Wszystko zaczęło się w drugiej połowie XIX wieku, kiedy w 1856 roku brytyjski metalurg opatentował pierwsze tworzywo sztuczne znane później jako celuloid. Prawdziwy przełom nastąpił w roku 1907, kiedy belgijski przemysłowiec wynalazł bakelit, tworzywo sztuczne, które można było produkować na masową skalę. W 1973 roku opatentowano pierwszą butelkę plastikową typu PET, która szybko wyparła mniej trwałą i droższą butelkę szklaną.
Mamy aż 7 rodzajów plastiku. Są one oznaczone na etykietach lub na spodzie opakowań w postaci takiego symbolu trójkącika z cyferkami w środku lub z literkami. Zobaczcie, co te symbole oznaczają.
I zobaczcie, tutaj mamy oznakowanie PS numer 6, czyli tak zwany styropian, a tutaj PET, czyli plastik numer 1.
Zachęcam Was również do tego, żeby przyglądać się tym symbolom, zwłaszcza na opakowaniach, w których przechowywana jest żywność, ponieważ okazuje się, że nie każdy plastik może mieć kontakt z żywnością. Otóż bezpieczny dla przechowywania produktów spożywczych jest plastik numer 2, plastik numer 5 oraz plastik numer 4, z którego wykonywane są takie reklamówki. Jeżeli chodzi o plastik numer 1, czyli butelki typu PET, okazuje się, że nie powinno używać się ich ponownie, nie powinno ich się myć i wystawiać na działanie wysokiej temperatury czy promieniowanie UV, ponieważ wtedy wydzielają się z tego plastiku szkodliwe dla nas substancje. Podobnie jest z tworzywem sztucznym numer 6, czyli tak zwanym styropianem. Nie powinien on mieć kontaktu z ciepłą żywnością, ponieważ również wydziela się z niego szkodliwa substancja, tak zwany styren. Jeżeli chodzi o plastik numer 7, to tak naprawdę nie wiadomo, co się kryje w takim tworzywie. Może to być każdy plastik, tak więc nigdy nie wiemy, czy jest to plastik, który jest dla nas bezpieczny.
Tworzywo sztuczne 1 PET to politereftalan etylenu, jedno z najczęściej wykorzystywanych tworzyw na świecie. W ten rodzaj plastiku zapakowane są napoje, oleje, a także suszone owoce, makarony czy kasze. PET jest bardzo dobrym surowcem do recyklingu, zwłaszcza wtedy, gdy jest przezroczysty. Ale uwaga, już to samo tworzywo w kolorze czarnym nie jest chętnie poddawane temu procesowi. Pod oznaczeniem graficznym 2 HDPE kryje się polietylen wysokiej gęstości. Używany jest on m.in. do produkcji pojemników i folii do pakowania żywności, a także rur, nart czy żagli. Kolorowe opakowania po chemii lub produktach spożywczych wykonane z tego tworzywa zostaną poddane recyklingowi, ponieważ jest to tworzywo droższe i cenniejsze niż PET. Plastik 3 PVC to polichlorek winylu, tworzywo najczęściej stosowane w budownictwie. Powstają z niego rury, okleiny i obudowy dla drzwi i okien. Stosuje się go również w medycynie, np. przy produkcji strzykawek. Używany jest także do produkcji folii do pakowania żywności. Plastik 4 LDPE to polietylen niskiej gęstości. Najczęściej produkuje się z niego folię, również tą przeznaczoną do pakowania żywności, a także worki, reklamówki i torby plastikowe. Jego recykling jest możliwy, jednak foliowe siatki i torby z niego wykonane rzadko są zbierane selektywnie. Oznaczenie 5 PP to polipropylen wielokrotnego użytku. Często używany jest on do produkcji opakowań do żywności, ale również w produkcji rur czy izolacji przewodów elektrycznych. Jego recykling jest zależny od wielu czynników. Symbol PS to polistyren, czyli dobrze nam znany i powszechnie stosowany, zwłaszcza w budownictwie, styropian. Ze styropianu produkowane są także opakowania do przechowywania żywności. Większość wyrobów ze styropianu podlega recyklingowi, jednak wywóz tego typu odpadów i ich przetwarzanie to mało opłacalny proces, ponieważ jest często droższy niż sama produkcja. I ostatni rodzaj 7 to po prostu inne tworzywa, również te, które zawierają toksyczny dla naszego zdrowia związek bisfenol A. Z tego oznaczenia najczęściej nie dowiemy się, z jakiego rodzaju tworzywem sztucznym mamy do czynienia. Jego recykling nie jest obecnie możliwy.
Dziś nie sposób wyobrazić sobie życia bez plastiku. Jest on w porównaniu z tworzywami naturalnymi, takimi jak drewno czy szkło, bardzo trwały, lekki, łatwy w transporcie, no i można go formułować w przeróżne kształty. Nic więc dziwnego, że jest wykorzystywany w bardzo wielu dziedzinach przemysłu.
Z plastiku produkowane są m.in. zabawki, sprzęt gospodarstwa domowego, opony samochodowe, sprzęt laboratoryjny i medyczny, który zapewnia sterylność i bezpieczeństwo. Aż ponad 60% ubrań na świecie jest produkowana z tworzyw sztucznych.
Zalety plastiku są równocześnie jego wadami. Plastik rozkłada się przez setki lat, tak jak tego typu foliówki, do 1000 lat, jak butelki typu PET. Co roku do oceanów dostaje się aż 8 milionów ton plastikowych odpadów. Zalegają one nie tylko w oceanach, ale również w lasach, na plażach, w naszym najbliższym otoczeniu. Tak naprawdę plastik nigdy nie znika. Rozkłada się do niewidocznych gołym okiem cząsteczek, zwanych mikroplastikiem, które są bardzo dużym zagrożeniem dla środowiska naturalnego, jak i dla naszego zdrowia. Trafiają one do naszych organizmów poprzez łańcuch pokarmowy. Najlepiej zrobić to stopniowo, a pomoże nam w tym stosowanie się do kilku zasad stylu życia Zero Waste, zgodnie z którym człowiek stara się generować jak najmniej odpadów. Zapoznajmy się z tymi zasadami.
Po pierwsze, odmawiaj tego, czego nie potrzebujesz. Po drugie, ograniczaj to, co jest Ci potrzebne. Po trzecie, użyj ponownie to, co już masz. Po czwarte, oddaj do recyklingu to, czego nie możesz już użyć. I po piąte, kompostuj to, czego nie możesz zjeść.
Od czego zacząć? Może na początek zastanówmy się, jakie możemy znaleźć zamienniki dla plastikowych rzeczy codziennego użytku. Zacznijmy od reklamówek i foliówek. Przeciętny Polak zużywa ich rocznie średnio ponad 400. A możemy przecież zastąpić je takimi torbami uszytymi przez siebie albo przez kogoś ze znajomych z materiałów z odzysku. Zamiast woreczków foliowych możemy również używać woreczków bawełnianych albo uszytych z firanek.
Do takich woreczków w sklepie możemy zapakować warzywa, owoce, produkty sypkie, a także pieczywo.
Czy musimy pić wodę z takich plastikowych butelek? Może wystarczy nam zwykła kranówka, którą będziemy przechowywać w szklanych bidonach albo po prostu w szklanych butelkach z odzysku. Popatrzmy na inne alternatywy dla plastiku.
Jednorazowe waciki do demakijażu możemy zastąpić uszytymi z bawełny wacikami wielorazowymi. Plastikowe patyczki i szczoteczki do zębów zastąpmy drewnianymi lub bambusowymi. Zamiast gąbek do mycia naczyń możemy używać zmywaków wykonanych z naturalnego sznurka. Mydła i detergenty, które często pakowane są w plastik, możemy sami wykonywać w domu.
W wielu mieszkaniach do pakowania żywności używa się takiej oto folii spożywczej. Po zużyciu wyrzucamy ją do kosza, nie nadaje się do recyklingu. Czy jest więc dla niej jakaś alternatywa? Od razu odpowiadam, że tak jest i jest to tak zwana woskowijka. Jest to kawałek materiału, bawełny, nasączony woskiem pszczelim. Taka woskowijka świetnie nadaje się do pakowania żywności, sprawia, że ona nie wysycha. Możemy nią owinąć miseczkę, na przykład z makaronem czy ryżem. Jest bardzo elastyczna. Proszę bardzo. Ale nie tylko. W woskowijkę możemy również zapakować żółty ser, wędliny, kanapki do pracy, do szkoły, a także napoczęte warzywa czy natkę pietruszki. Do przygotowania takiej woskowijki potrzebujemy kawałka materiału, najlepiej stuprocentowej bawełny, ostrych nożyczek, wosku pszczelego, najlepiej w postaci takiej węzy. Możemy ją nabyć w sklepie pszczelarskim stacjonarnym lub internetowym. Węzę pszczelą przygotowujemy sobie w ten sposób, że rozdrabniamy ją na takie małe kawałeczki. Przyda nam się również papier do pieczenia, stolnica, żeby nie uszkodzić blatu, no i zagrzane żelazko. Na początek rysujemy sobie na materiale kwadrat o wielkości takiej, jakiej chcemy. Ja zazwyczaj robię woskowijki w rozmiarze 30 kilka na 30 kilka centymetrów. Wycinamy kwadrat.
Gdy mamy już wycięty kwadrat z materiału, rozkładamy go sobie na wyścielonej papierem do pieczenia stolnicy i rozkładamy na nim kawałki wosku pszczelego. Rozkładamy wosk po całej powierzchni i nawet jeśli okaże się później, że rozłożyliśmy go za mało, nic nie szkodzi, zawsze możemy go jeszcze później dodać. Możemy jeszcze dodać taki składnik jak olej jojoba. Olej ten pozwoli na to, że ta woskowijka będzie mniej twarda, będzie bardziej elastyczna. Przekładamy sobie ten olej do jakiegoś pojemniczka z atomizerem i na koniec, kiedy już wosk jest rozłożony, spryskujemy tym olejkiem woskowijkę też po całej powierzchni. Tak przygotowany materiał przykrywamy kolejną warstwą papieru do pieczenia i bierzemy się za prasowanie. Przykładamy ciepłe żelazko i w miarę jak wosk się rozpuszcza, rozprasowujemy go po materiale. I kiedy już cały wosk nam się rozpuści i nie ma wolnych przestrzeni, odstawiamy żelazko, odklejamy górną część papieru, zdejmujemy woskowijkę, uważamy, bo papier jest gorący. Zobaczcie, woskowijka jest już gotowa, cieplutka, odkładamy ją na papier do wyschnięcia.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że tym filmem zachęciłam Was do ograniczenia plastiku w swoim codziennym życiu. Zapraszam Was też serdecznie na facebookową grupę Bielany Less Waste, która jest przeznaczona dla tych, którzy poprzez swoje świadome wybory chcą ograniczać odpady. Dzielimy się tam nie tylko dobrymi radami, naszym doświadczeniem, inspiracjami, ale także zwykłymi przedmiotami, które dla jednych mogą być już niepotrzebne, a dla innych mogą okazać się bardzo przydatne. Serdecznie zapraszam.